Poziom tlenu krytyczny.
Oxygen level critical.
Witajcie z powrotem w miniserialu Dzienników Marka Łatki. W poprzednim odcinku Marek miał piękny sen, ale budzi się pośrodku lasu z minimalną ilością tlenu w skafandrze i raną od strzały w brzuchu.
Oxygen level critical.
Ale skąd wzięła się ta strzała, zapytacie, i gdzie ja tu w ogóle widzę las?
Oxygen level
To pewnie myśliwi strzelili do Marka z kuszy, przecież nie wolno ludziom wchodzić teraz do lasu. Wzięli go pewnie za jakiegoś dzika albo lamparta. A las? No cóż, pewnie już zapomnieliście, jak wygląda. Jesteśmy w lesie, okej?
Pokaż go to palcem, bo chciałbym uwierzyć, że śnie.
No to.
To? Co to jest?
Jak to co, las?
Także już wiecie. Wróćmy do Marka. Nie tego, naszego bohatera. Wraca biedaczysko z lasu do swojego mieszkania. Ciężko mu złapać oddech, a każdy krok to jak mały krok dla człowieka, a wielki krok dla ludzkości. Z trudem udaje mu się dotrzeć do wejścia. Po wejściu zamyka hermetycznie drzwi, aby żadne wirusy nie dostały się do środka i dopiero potem na prędce zrzuca hełm, aparat tlenowy i ściąga rękawice. Jest bezpieczny, lecz w jego ciele ciągle tkwi strzała przeklętego myśliwego. Bierze parę oddechów i... Jego ciało przeszywa okropny ból. Grot strzały pozostał w trzewiach nieszczęśnika. Teraz musi szybko zdjąć kombinezon O P jeden i wyciągnąć grot z brzucha, niczym wda się zakażenie. Półprzytomny próbuje znaleźć w skrzyniach narzędzia chirurgiczne.
Where are the scissors?
Gdzie są nożyczki?
Is this them? Ah, I got them. Never mind. Hold on. Let's go.
A, to są nożyczki.
Let's go.
W porządku, kontynuujmy. Już je mam.
No, no, I got them. I got them. Actor error.
Marek bierze narzędzia i przystępuje do operacji na własnym ciele.
Niewiarygodne. Czym w te biedne zwierzęta strzelają ci myśliwi?
Wysłuchaliśmy wystąpienia długiego, pełnego faktów, liczb, lapidarnych sformułowań, różnych wątków, ale jednocześnie wystąpienia, które przedstawia spójną koncepcję. Spójną koncepcję naszej przyszłości. Można powiedzieć tak. Przed Polską otworzyło się okno możliwości. Okno możliwości uzyskania tego, co naszemu społeczeństwu, naszemu narodowi się należy, to znaczy europejskiego poziomu życia, polskiego państwa dobrobytu.
I thought you gave a lovely speech, by the way.
Dzień dobry. Jak się czuje kotek?
I need you to authorize my
Musimy przełożyć te wybory.
Not gonna happen.
Nic z tego. Ludzie od pięciu tygodni siedzą w domach i nie w głowie im teraz głosowania.
We're funded for five Ares missions. I think I can get Congress to authorize a sixth.
Nope.
Nie.
Ares three evac after eighteen sols.
Mam przed nimi osiemnastopunktową przewagę.
There's, there's half a mission worth of supplies up there.
Połowa ludzi pójdzie za mną w ciemno.
I can sell it at a fraction of the cost of a normal mission, and all I have to know is what's left of our assets.
Mogę im wcisnąć dowolną głupotę, a jedyne co proszę, to możliwość przełożenia daty wyborów.
You're not the only one who needs satellite time.
Nie tylko ty zawracasz mi głowę tym wirusem.
We got the Ares four supply missions coming up.
Minister zdrowia codziennie męczy o to bułę.
We should be focusing on the Schiaparelli crater.
Powinniśmy się skupić teraz na kampanii.
Okay, we got twelve satellites up there.
Mamy dwanaście sztabów
Surely we can spare a few hours
Not
kryzysowych i wszyscy mają
to
about the satellite time, Vance.
pełne... Nie chodzi o sztaby kryzysowe.
We're a public domain organization.
Jesteśmy partią rządzącą, musimy działać odpowiedzialnie.
We need to be transparent on this. Okay.
Okej?
The second we point the satellites at the H A P, I broadcast pictures of Mark Watney's dead body to the world.
Jeśli chociaż na chwilę wyluzujemy, zaczną o nas mówić na świecie jako o mięczakach.
You're afraid of a P R problem?
Obawiasz się o P R?
Of course I'm afraid of a P R problem.
Oczywiście, że się obawiam o P R.
Another mission?
Przełożenie wyborów? Teraz jest najlepszy moment.
Congress won't reimburse us for a paperclip if I put a dead astronaut on the front page of the Washington Post.
Wystartujesz i wygrasz. W Sejmie mamy ledwie większość. Bez ciebie cały plan się zawali.
He's not going anywhere, Peter.
Ten wirus nie odejdzie tak szybko.
He's not, he's not gonna decompose.
Nie rozpłynie się tak po prostu. Będziemy już go mieli na zawsze.
Right? He's gonna be up there forever.
Meteorology estimates that he'll be covered in sand from normal weather activity within a year.
Ministerstwo prognozuje, że uda się wyprodukować szczepionkę w przeciągu roku. Nie możemy czekać cały rok.
We can't wait a year. We got work to do.
Musimy działać. Wygrasz wybory i będziesz miał następne pięć lat, a my mnóstwo czasu.
Ares five won't even launch for five years. We have plenty of time.
Okay.
Okay.
W porządku, rozważ to w ten sposób.
Okay, consider this. Right now, laws on our side.
Obecnie obywatele stoją za mną. Spójrz tylko na tę resztę nieudaczników.
Area six can bring us back.
Przełożenie wyborów da nam szansę na zwalczenie epidemii.
Now, we don't say that's the purpose of the mission, but we make it clear that that would be a part of it.
Nie będziemy łagodzić obostrzeń, wprowadzimy ich jeszcze więcej.
We frame it that way. More support from Congress, but not if we wait a year.
Obywatele nas poprą. Poczekamy jeszcze rok. Przeczekamy ten rok i zwyciężymy.
We wait a year, nobody gives a shit.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz być na bieżąco z bohaterami, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Scenariusz pisze się właściwie z dnia na dzień, także spodziewaj się następnego odcinka niebawem. Do tego czasu trzymaj się ciepło i pamiętaj, większy dystans to szersza perspektywa.